Siemaneczko kochani, siemaneczko, z tej strony Venom Lazarus, po drugiej stronie jest...
Mardart, siema.
Siemaneczko, ale i rypnęło coś. Kochani, dzisiaj pokażę wam jedną z gier, którą monotonnie i do znudzenia gramy. Jest...
Raz na jakiś czas, jak nam się znudzą wszystkie.
Tak, to jest gra, taki backup, typu jak się już znudzi nam coś, to gramy. Jest to Dungeon Defenders, jedyneczka. Jak to nazwiemy? To jest Tower Defense.
Mhm, coś tak, no, tak.
Tak. Tower Defense, dokładnie, to jest Tower Defense. Mamy różne klasy postaci, różne wieżyczki, które możemy stawiać. O, Mardart właśnie ogniową postawił. On gra magiem, ja wojownikiem.
Wojownikiem zakuta pała.
To jest. Zakuta pała. Jako wojownik, jak widzicie, mamy tutaj, mogę stawiać bariery.
Też mogę i co?
Tak, mogę postawić takie obrotowe i tak dalej. Zobaczycie, zobaczycie, jest tego troszeczkę. Zaraz, czekaj, ja to sprzedam, bo to stoi mi na środku drogi. Moją ulubioną oczywiście jest... Zaraz, nie to. Czekaj, kurde, która... Jak na wojownika, to są kule. Jest taka armatka, którą kula mi wali. I obrotowa wieżyczka, która to zielone, które widzicie, to jest zasięg, jaki to ma. I ona. Pozdrawiamy Karo, która chce mnie właśnie zaprosić do Counter-Strike'a, ale jednak sorry, ja nie gram w Counter-Strike'a. Więc no, tak to wygląda. Oczywiście można to upgrade'ować, jak się ma manę i tak dalej. Świetny Tower Defense, polecam wszystkim. Pokażemy wam parę mapek tak testowo, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Mamy levele oczywiście postaci. Ja mam... Który ja mam level? 7-6.
73, 6, no.
7-6, Mardart 9-4, Maniak 1. <laughs> Więc
Dobrze, zmienię postać, nie ma problemu.
właśnie, możemy. Ja mam jeszcze zrobioną jedną postać, jest to Monk. Fajny taki łysy, a ty robocikiem tym. Monk ma dla odmiany możliwość stawiania różnych pułapek, bo on tylko pułapkami rządzi. Moja ulubiona to jest elektryczna aura, która jak widzicie ma olbrzymi zasięg i napierdziela wszystko, że tak powiem, elektrycznością. I aura spowalniania, która spowalnia strasznie wrogów. Więc co, Mardart, byśmy pokazali jak może testowo na początek, jak się rozstawiamy.
Mhm. Tylko czekaj, obojętne.
Jaką misję bierzemy? Bierzemy z kampanii jedną z pierwszych misji, może nie
A może Alchemik Laboratory?
Alchemic Laboratory, naszą ulubioną.
Ale na Insane, na Nightmare mi się jakoś tam nie chce zbytnio męczyć.
Dobra. Normalną, bez survival mode, bez niczego.
Dokładnie.
Dobra, no to robimy go i idziemy.
Aha, zostałeś na Monku?
Ta.
Ja mam maga w razie czego.
Okej.
To mówisz, rozstawiasz aury?
Chyba live się nagrywa. <laughs> Fajne jest... O, tutaj są skrzyneczki na początek, które musimy zbierać, ponieważ to jest mana, tak na starcie. I zobaczcie, po lewej stronie na dole macie życie i manę, która się zbiera. Można zmieniać przed turą postaci i tak będziemy robili, ponieważ każda misja jest przeliczona na 4 graczy, a nas jest 2. No dobra, czyli gdzie aury? Mardart?
Tak jak zawsze.
Nie pamiętam, gdzie były zawsze.
Tam jedna na środku
A, tu, dobra.
i z tyłu drugi.
Dublecik.
Cały zestaw, tak.
Ale tu nie mogę.
No to postaw gdzieś tu po prostu.
Dobra, to tutaj przy wejściach, nie? Dobra, tu jedna.
Nie, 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 bo masz już przecież za duże. One już obejmą oba wejścia naraz, także tu.
Gdzie? A nie mogę, bo szybko się wyeksplotują.
Spokojnie, tu nie idzie aż to.
Dobra, dajemy dwie.
Boże święty, zużywam ich.
Nie panikuj. Pamiętajcie, że wszystko się zużywa, znaczy aurę i tak dalej. Czy strength dawać?
Nie, nie trzeba.
Tylko spowolnienie elektryka. Dobra.
Ja sobie poradzę bez problemu.
Tu druga.
A tyłem ja się zajmę.
Tyłem się zajmij. Elektryk aura. O. Dobra. I szybciutko się zmieniamy, szybciutko, bo zostało 9 sekund do... O! Jestem. Cholera, mana została. No dobra, kochani, i tak to wygląda. Wychodzą z... Mamy tu wejście, tam wejście i tam, i tam wychodzą różnego rodzaju... Właściwie ogry?
Gobliny, orki, gobliny.
Tak, które chcą najechać na nasz świat. Ale dostaje koleś. Znaczy...
Ale to nie jest fair, ja nie muszę się nawet ruszać. Wszystko poszło do ciebie.
No właśnie. I to o to chodzi, kochani, że ja akurat jestem mocny, to jest początek, więc początki są lightowe. Nie?
Mhm.
Zobaczcie, jak moje aury. Potężne. Na razie są na hita dla mnie.
I będą na hita. Przecież to tylko insane.
No, a nie, no tak, to jest 7 wave'ów. Zaczęliśmy od trudniejszych, więc o, czasem itemy lecą, akurat to są itemy dla mnie cienkie. O, mogę mapkę sobie włączyć. To co, ty chcesz tył zabezpieczyć?
Co ty, ja tu jedną postawię wieżę i to starczy.
No. Ja chciałem pokazać jeszcze, to wiesz co, to poczekaj, to postawię jedną tu gdzieś wieżę też. Na wszelki wypadek, jakby się przedarli.
To masz na drugą kulkę.
Obrotówkę.
Kulę postaw tylko.
Dobra, obrotówka jest fajna.
Odstawię je daleko, że to już ostatecznie, nie? Jak oni będą się przebijali, ale to twoja elektryczna, to jest elektryczna zresztą. Da sobie radę. I teraz tak naprawdę upgrade'ować trzeba... O, na pierwszy poziom na przykład aury. Już nie ma many. Czekaj, gdzie ja mam?
Mhm.
Tu jak trochę many leży, za mało.
Czekaj, gdzie jest niżej? Gdzie jest niżej? Z tej strony chyba jest niżej.
Mardart ma peta, który jest kurczakiem, a ja mam taką... Jak ona się nazywa? Tą...
Żyrafę.
Żyrafę na bieżni. Więc napiszcie, kochani, który jest fajniejszy. Czy kurczak Mardarta, czy moja żyrafka na bieżni. Zobaczcie, jeszcze biegnie, tak sobie chodzi. Dobra.
Siłowo to mój kurczak.
A tam siłowo nie chodzi o staty, tylko o wygląd. Fancy, fancy. O, i proszę, idą następni. Oczywiście... O, ile śmieci. Te śmieci później można sprzedawać za manę i dokonywać różnych upgrade'ów i tak dalej. Jak tu stoją od mojej aury. Oczywiście aurę postawiłem tym monkiem, no nie?
No.
Więc się nie przejmujcie. Tutaj będziemy mieli też bossa, kochani. A jakie sobie poupgrade'uję? Ty, właśnie, boss. Może na bossa coś przygotujemy?
Mhm. Chcę postawić takie dwie wieże moje.
A wiesz, co ja zrobię? Ile mamy? Po prawej stronie na duże w rogu jest tak zwany Defense Unit.
Ty, na Summonera chyba się nie będę zmieniał, nie ma sensu.
Oczywiście, że nie.
Na bossa jestem przygotowany w razie czego.
Ja też. O, dla pewności jeszcze postawię sobie... O.
Ogniste stawiać czy nie?
Z jednej strony? Nie, nie ma sensu. I tak...
To postawię tylko na bossa wtedy.
Dokładnie. Z drugiej strony postaw, jakby boss był. <coughs> Z bossem jest tak, kochani, że boss, że tak powiem, jest co ileś map. To nie jest, że na każdej mapie jest boss, ale, że tak powiem, no trochę many. No ale są różniste, jedziemy, różniste bosiska.
Dobra, puszczaj.
I powiem szczerze, o, możemy na drugi level już podpakować. Oczywiście,
<laughs>
kurde, chyba za łatwy poziom trudności ustawiliśmy.
No.
A który ustawiłem? Insane?
Mhm.
No, Insane jest dla nas za łatwy jak na tą mapę, bo ja nie mówię, że inne mapy. Są mapy, których nie jesteśmy w stanie na Insane przejść, bo we dwóch.
Bądźmy szczerzy, są mapy, które nawet i na easy ciężko przejść. Na naszym poziomie.
Dokładnie. Bonusowe. Oczywiście to jest akurat mapa z fabuły, więc fabuła ogólnie rzecz biorąc jest dosyć łatwa.
No jak się zaczynało, no to nie była aż tak łatwa.
No nie, jak się zaczyna, to zaczyna się od easy. I to od pierwszych leveli, jeżeli się oczywiście nie oszukuje, jak to Mardart lubi, tak podpakować postać.
Przepraszam, ale itemy dopiero ostatnio znajdywałem porządne.
Ach, itemy, itemy. Pokażę wam inwentory, poczekajcie.
Gdzie poluję jeszcze na set.
O, tu są itemy. Tu jest pasek doświadczenia.
A słyszałeś, że są sety? Nie do tego.
Wiem, są sety, ale to już jest bardzo wysoko.
Nie, właśnie zauważyłem, na jakiej zasadzie to działa w 100%. Tak jak masz na przykład nazwę z itemu, nie? Ty podaj, że masz Transcendent albo Mythical.
Aha.
No to musisz na przykład jak masz Mythical, Enchanted Mile, coś tam, no to drugi musi mieć to samo.
To taką samą nazwę, no.
Mhm. I nieważne, co to będzie.
Domyślam się.
I zwiększa to, jak masz 4 itemy, o 40% twojej statystyki na itemach.
O, ładnie. No i brakuje many. To była wave 5 z 7.
Bo ci już całą zwinąłem.
To G dawaj od razu. Od razu jedziemy, już nie będziemy tego okresu przygotowywania czekać, bo to jest bez sensu.
<laughs> Bo to nie ma sensu.
Dokładnie, dokładnie, czekajcie.
Boss to zejdź w parę sekund.
Dokładnie, boss to jest... Dla nas na tym poziomie trudności boss jest pikuś, ale łatwiej nagrywać, dlatego że wiecie, no. Chodzi o to, żeby pokazać, jak to wygląda, a nie o, ile many, many.
A nie się męczyć.
Dokładnie. Tym bardziej, że tyle czasu producent nie przewidział. He, he, he. Co tu się kuźwa dzieje?
A o kim mówisz? O producencie, o sobie?
Nie, no wiesz, producent, producent, nie?
A, ten producent.
Ten producent taki, wiesz, ukryty.
O cholera, to już o nim mówisz?
Tak ci.
Ty miałeś tego nie zdradzać.
<laughs> Dobra, joke.
On chciał być ukryty.
Aha.
<laughs>
Ukryty wąż.
Tak.
Dobra. Kochani, ogólnie rzecz biorąc, map jest dużo. Było systematycznie dodawane.
Sama kampania ma 12, z dodatku mają 5 map.
Aha.
No i w portalu masz 4 albo 5 map z takich podstawowych.
No dokładnie. Czyli reasumując, możecie sobie na przykład zakupić grę, czasem są promocje fajne, więc polecam. Albo zakupić na wersję podstawową, wtedy macie tylko kampanię i plus tam chyba parę dodatkowych.
Mhm. Szczerze, teraz jak dobrze pamiętam, średnia cena waha się około 5 dych.
50 zł, ale za wszystko.
Tak.
Dokładnie, za pełen pakiet, czyli ze wszystkimi bonusowymi mapami i tak dalej. A co jest najśmieszniejsze? Jeżeli macie kumpla, który ma wszystko, a wy tylko podstawkę, to i tak możecie z nim grać na tych dodatkowych mapach. Z tym, że wam nie będzie to tam zaliczało do jakichś tam...
Mhm.
Do czego tam? Jakieś achievementy, inne pierdoły.
Nie, właśnie achievementy zalicza.
Też?
No.
No to ja nie wiem.
Tylko po prostu nie możesz hostować tych map.
Aha, no tak. No i Final Wave i Boss Wave, tak? To jest na tej zasadzie. Dobra, dawaj G.
Już dałem?
No, jedną wieżę mamy na maksymalnym poziomie.
Dobra, mi zabrakło tutaj many na jedno. Zaraz uzupełnię. Jak widzicie, im więcej potworków, tym więcej many. Many, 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 many. Dobra, ja na gwiazdkę wrzucam tylko, bo na 3 to nie ma sensu. Trzy gwiazdki upgrade'u to jest ostatni poziom. Co jest, kurde, gdzie jest mana? A ten mi zabrał, kurde, bezczelnie. Ja tu biję ich, a tu patrzę, many nie ma. Dlaczego?
Oczywiście, jak zwykle ja.
No kurde, kradziej jeden many. Aha! Ty zrobiłeś na gwiazdkę, ja na 3.
Spoko, zaraz i druga będzie na gwiazdki, bo już mam manę.
Dokładnie. Many, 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 many.
Jak to się mówi, zawsze Venom na mnie wyzywa, bo ja mogę zebrać więcej many.
Dokładnie. Znaczy nie, nie tyle nawet chodzi o więcej, tylko chodzi o to, że mi podkrada skubaniec.
I że ja mu...
Kochani, jeszcze jedna ważna rzecz jest fajna tutaj. A mianowicie taka, że... O, czekajcie. O, dobra. Oczywiście są serwery i tak dalej, gdzie można sobie grać z innymi graczami z całego świata oczywiście, więc to jest też ten.
Mhm.
Ale kochani, to nie jest takie bezmyślne, jak się wydaje na początku, takie napierdzielanie, nie? Bo ja to sobie mogę pozwolić, tak, bo chlast, chlast i tego. Ale pamiętajcie, są mapy, które są cholernie trudne.
I następna będzie taka.
Tak, i tutaj trzeba myśleć o strategii, typu gdzie rozstawić.
No do niektórych map już mamy już takie ustawienia, że z pamięci lecimy.
Tak, na przykład tutaj. Tutaj to no, część rzeczy dodaliśmy, bo już tak, żeby pokazać, ale na przykład te aury tam i tak dalej, no <clears throat> wszystko jest nie bez powodu. Dlaczego chodziłem ci po głowie?
Nie wiem. Tak samo można powiedzieć, że tutaj na tym poziomie to nawet połowy defensa nie ustawiliśmy. Bo jeszcze macie taką postać jak Summoner, która ma swoje punkty unitu.
Tak, czyli punkty możliwości rozstawienia ilości tych wieżyczek i tak dalej. No po prawej stronie Defense Unit mamy 84 na 85, czyli teoretycznie już nic nie możemy postawić więcej.
A w praktyce ja mogę postawić... O, pokażę co.
A, jedną barykadę i już mamy 85 na 85. Dawaj ją! No, dawaj ją!
Nie, bo za blisko kora była.
To ją upgrade'ujemy, dawaj.
Gdzieś się zbagował, jo.
Dobra, już nie ma many.
Czasem niestety, ale moby się bagują.
Znaczy bagują. Gdzieś się schował skubany i stoi i nie chce podejść cwaniaczek.
Nie, na wejściach się bagują, wiesz?
Czekaj, czekaj. Zabijesz? Zabijesz. No i nadchodzi boss. Boss ogólnie rzecz biorąc, w tym przypadku to jest taki demon z dwoma mieczami.
To jakaś cienka pała.
Zaraz zobaczycie.
Mhm.
14, 13.
Ty, czemu moje ognisko tylko na zerowym?
<laughs> No bo po co więcej? Jak one są mocne.
Ale i tak najmocniejsza moja wieża to stoi tutaj.
Która? Elektryk?
Nie, te obok.
A te, ale one wolno dają.
Ale są wolne.
Tak. No, każde wieżyczki, pamiętajcie, mają jakieś, że tak powiem, wady i zalety, więc trzeba myśleć, co się robi. O! I leci.
No wiadomo, tu nie jest, jak to się mówi, wyzwaniem, ale...
Cieniasek.
<laughs> Idealnie przed barykadą.
<laughs> Widziałeś to? Oj, w barykadę idealnie. A się wściekł?
Bawimy się w elektryki, czy tylko nawalamy?
Możemy pierwsze pokazać. Jego, żeby pokonać, pierw trzeba rozwalić tutaj takie...
Barykadę mi popsuł.
O, a, był boss.
Aha, nie zdążyłem elektryki.
Był boss! No ogólnie rzecz biorąc, jak sami widzicie, boss nie był żadnym wyzwaniem dla nas. <laughs> Nawet nie zdążyliśmy podejść do niego.
Ani uruchomić pułapek elektrycznych.
Dokładnie, no tu są takie pułapki, wtedy go łapie, że tak powiem, właściwie stunuje, czyli...
Na parę sekund blokuje, że nie możesz się ani ruszyć, ani zaatakować.
Dokładnie, dokładnie. I wtedy jest luz. No i ogólnie rzecz biorąc, kochani, wszystko wtedy znika. Zrobiliśmy, zaliczyliśmy, dostaliśmy niby jakąś nagrodę. Tu jest taki sklepik. Bierzemy item.
Ta nagroda, która jest guzik warta dla...
Nie wiem nawet, która to, bo mam różne rzeczy, jak widzicie tutaj. Mam miliard <coughs> expa, więc teoretycznie, o, możemy zobaczyć.
Tylko powiedz, skąd masz ten miliard?
Oto takiego jednego szaleńca. O, czekaj, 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 czekaj. O, zainwestujemy. Wydam trochę z tego miliarda w peta, a co mi tam?
No tak, ja później pogram i uzbieram kolejny miliard dla ciebie.
Tak, bo tobie to idzie. No tak.
Tam jeden.
Dobra, się styknie. Wydałem trochę, bo nie mam gdzie many wrzucać już. O, to jest summoner. Dokładnie, który stawia duchy, które mają własne zdolności, nawalania i tak dalej. Dobra, kochani. I może latać skubany, no. Ej, to jest nie fair. A ja jestem klocek. A! Nie mogę wskoczyć. No. No proszę cię. Dobra, kochani, teraz pokażemy wam na szybkiego już tylko jakieś parę innych map, tak na zasadzie jak już jesteśmy ustawieni, więc czekajcie i sami ocencie. I jesteśmy, kochani, na innej mapie. Tu jest oczywiście takie już zamurowane tak <laughs> naszymi, że tak powiem, barykadami, że nie ma szans, żeby coś przeszło. <coughs> Nawet trochę przesadziliśmy, bym powiedział.
Bo to jest, jak to się mówi, gra do jednej bramki.
Tak jest. Stamtąd idą, tam, tam, tam.
Z trzech stron idą w sumie.
Tak, dokładnie.
No, dajesz.
Więc poczekaj chwilę. I ogólnie rzecz biorąc, powiem szczerze, jesteśmy tak zabezpieczeni. No i oczywiście to jest z bossem. A zobaczycie bossa, będzie śmiesznie.
Mhm.
No.
A co ty na to, żebym teraz wszystkich łuczników sprzedał?
Możesz.
Pozwalasz mi?
A. Ała, ła, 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 ła.
O, ogr. O nie, nie damy rady.
Duży ogr. Ogry są wbrew pozorom ciężkie, ze względu na to, że to takie duże stwory. Się przez ten czas ja sobie coś upgrade'uję, o, na przykład tutaj. Bo jestem pełny. O, chyba u mnie teraz.
O, pokaż ogra, tak.
O, pokaż ogra, ogierek, ogierek, chodź tu. To jest takie wielkie bydle, co niestety ma dużo życia. Akurat w tym przypadku nie, ale... O, już po nim.
Potrafi mieć po kilkadziesiąt milionów.
To teraz sobie wyobraźcie, no właśnie, nie dość, że kilkadziesiąt milionów życia ma, to jeszcze wyobraźcie sobie ich na raz, nie wiem, 8 i tak dalej. Jest naprawdę...
8 to mało powiedziane.
No, mało. Boże, co tu się dzieje? Ogniście tutaj.
No, ogniste robią dużo zamieszania,
O, te przyzywają, kurna, że tak powiem, różne stworki. No, ogniste robią wielki zamęt.
ale za to są mocne.
Dokładnie. Dobra, sobie upgrade'ujmy może barykadę dla jaj. Dla jaj mówię, bo już jesteśmy tak, kurde, tutaj obwarowani, że...
Na dobrą sprawę na tym poziomie trudności to tylko te twoje aury byłyby potrzebne.
A jest to Nightmare, kochani. Ta, na tym poziomie trudności wystarczy jeden gracz, żeby wystawił coś.
Mhm.
No ale widzicie, no to jest na tej zasadzie. Spadać potrzebuję many. O, właśnie.
Za mało many.
<laughs>
<laughs> Nie ulepszymy wszystkiego na maksa.
No nie. O.
A były mapy, że gdzieś...
O, te duchy, bo to są duchy, te ci łucznicy i tak dalej, to są właśnie tym przyzywaczem, tym co Mardart dodatkowo gra.
Z summonerem.
Tak zwany summonerem. Z której strony będzie boss? Chciałbym go chociaż...
Z mojej.
To dawaj, ja go pokażę chociaż zanim zginie. A skąd wiesz, że jest twojej?
Bo zawsze z tej idzie.
Tak?
Tak.
No to pokażcie go. Będzie śmiesznie, bo to jest boss, zresztą bardzo śmieszny.
Mhm.
<laughs> Ty z tym kurczakiem. <coughs> Kaszelek.
A co? Kurczak musi być.
Tam kurczak, sam jesteś jak kurczak.
Pamiętaj, to są chrupiące skrzydełka.
To jest.
No i macie bossa.
Tak, to jest boss. Goblin Mech.
O. Ja wiem, jaką następną mapę zrobię. Boss Rusha.
Nie, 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 dziękuję, nie.
Ale tylko na Insane zobaczą wszystkie bossy.
Nie, dzięki. O! Koleś jest dosyć łatwy do pokonania. Zobaczcie, jak mu leję go, tylko ja go leję. Poczekaj. Włączę dodatkowe zdolności. Oj. Chyba mu się umarło. <laughs> Ale mu się umarło.
Nawet się nie ruszyłem.
No. Mana, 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 dużo many, kryształy many. Nie mogę tego wziąć. No weź się przesuń z włoku jeden. No chamstwo. <laughs> No nic, kochani, tak wygląda inna mapa dla odmiany. Inne rozstawienia, sami widzicie i tak dalej. No, jest to znaczące.
Mhm.
Dlatego, że no mówię, taktyka ma tu bardzo dużo. No chyba, że jesteście takie overpowery jak my. Znaczy overpowery, czy ja wiem, no mówię, są pewne mapy, gdzie dostajemy tak wciry, że to hej, ale to już są poza kampanią. To, co pokazujemy, to są mapy kampanii. To co, Mardart? Jedziemy następną?
Dokładnie.
No to jedziemy. I kochani, jesteśmy na kolejnej mapie, tym razem już ostatniej, jaką dzisiaj wam pokażę. Resztę map, jeżeli chcecie zobaczyć, to będziecie musieli, że tak powiem sobie, po prostu kupić grę i pograć. Może kiedyś mnie spotkacie i z Mardartem tutaj na tej, że tak powiem, grze. Kto wie. Natomiast to jest to gra z dodatku pierwszego, mapa.
Mhm.
Oczywiście z bossem. Takie kryształy, te co widzicie na górze, to się dostaje za zabicie bossa. To jest jakaś tam historia, nie?
Dokładnie.
Okej, dobra. Tą stronę Mardart ja już mam. Czekaj, jak tutaj sytuacja tu...
Wszystko jest.
Tu jeszcze tylko wieżyczkę bym musiał. No dobra. <coughs> Znikają przedmioty. <coughs> Zobaczcie na mapę. Mapa jest rozległa, ile zobaczcie, jak lecą zewsząd.
No, przeciw...
Już tak łatwo nie jest. Znaczy, dajemy sobie radę bez problemu oczywiście na Insane, ale na poziomie trudności Insane, ale już to nie należy do takiej łatwizny, jeżeli byśmy nie wiedzieli dokładnie, jak się rozstawić, co w pierwszej kolejności, co w drugiej. Co to jest? Boss. Nie boss, tylko ogr mnie tutaj napastuje. No, ogry już mają więcej życia dla odmiany, nie? Niż w poprzednich tych.
1,5 miliona.
Dobra, dziękuję. Niestety aury trzeba naprawiać.
Co ty nie trzeba?
Znaczy, w sensie mówię, że ogólnie, że aury się zużywają, nie? Jak zadają obrażenia. Co tu się kuźwa dzieje, ludzie? Dobra, jeszcze upgrade'uję sobie wieżyczkę na trzeci.
No upgrade'uj co chcesz.
Tak, żeby być spokojnym.
Ogólnie mamy 836 wrogów, nie jest to dużo. Mieliśmy po ile? Po 5000?
Mhm.
Bywały i takie mapy. Po 5000 i w ogóle.
Ale to wiesz, to też nie idą 5000 naraz, tylko...
O Chryste, a tu wieżyczki nawet na jeden <laughs> nie pominąłem, bo był beam pod spodem i myślałem, że wiesz.
Dobra, spokojnie. Mają po 30 tysięcy damage'a.
Spokojnie, wiem, że spokojnie, ale wiesz. Ja lubię wiedzieć, że jak pójdę stąd walczyć z bossem albo coś, to przynajmniej będę wiedział, że tutaj jest zabezpieczone, nie?
No, ja tu będę.
Nie no, ty pójdziesz z bossem też walczyć.
A po co jej?
No co, po co ja?
A ty to taka, wiesz...
Wiesz? Nie wiem.
Moja minionka.
Idź ty w cholerę. A cię kuźwa.
Mój sługa, który wszystko za mnie robi.
No nie, no nie. Chyba będziemy musieli porozmawiać poważnie.
<laughs>
Jesus, dobra.
Ale przepraszam, z tobą się nie da poważnie rozmawiać.
A z tobą myślisz, że się da? Nie. No właśnie, to o czym my rozmawiamy?
Też nie.
Jeszcze na poważnie. <laughs> Dobra, rusz dupsko do środka.
Sam się z tego śmiejesz. Najpierw trzeba zabić tego jednego.
Dobra. Tu jest luz. Tu też jest luz. A jak tam?
Tu jest podwójny luz.
Tak? No to dobrze. No to kochani, idzie boss. Idzie boss, idzie boss, idzie boss. Oczywiście jak idzie boss, wtedy są nieprzerwane fale wroga. Właściwie to tutaj upgrade'uję coś, bo po co mi?
Mhm.
Szybko.
Banalny bosik.
No nie powiedziałbym, zależy od poziomu trudności. Specjalnie tutaj aury spowolnienia i elektryczności, żeby go tu zwabić. Ale myślę, że go szybko rozprawił się z nim. Chociaż jest to wredny boss, ci powiem. Trzeba go bić w ten kryształ, nie?
No wtedy najwięcej dostaje damage'a, ale tak to nie musisz.
Tak? O, i jest tutaj.
Schodzi jak nie powiem co.
Dokładnie.
O, a ja zużyję tego.
O!
U, pajączki, pajączki.
No i już po nim. Dziękuję.
Prawie mnie maluchy wykończyły.
Tak?
Mhm.
No, małe pajączki są niebezpieczne. Po to jest ta aura, te aury tutaj po środku, nie?
Mhm.
Żeby nas zabezpieczyć. No i boss padł. Widzicie, jest to szybka piłka. Ale trzeba by ostrożnie, bo widzicie, Mardarta prawie wykończyły. To co?
Do tawerny.
Do tawerny. Return to the tavern, yes. To jakiś filmik, którego nie oglądamy, nie będziemy spoilować wam historii.
I jesteśmy w tawernie z powrotem. Kochani, gra jest przednia, gra się naprawdę fantastycznie. Ten portal będzie otwarty tylko wtedy, kiedy wszystkie bossy pokonacie, z które mają te kryształy. I zobaczcie, co się dzieje. Później one ładują portal i mamy portal to the Crystalline. Ale coś więcej na ten temat to musicie już pograć. Z czym ty jesteś?
No. Jasser.
0 poziom?
No.
Jesus.
Świeża postać, której jeszcze nie zrobiłem.
Aha. No dobra, no to co, kochani? Komentujcie.
Subskrybujcie i macie prezent.
I co mamy prezent? O! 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 Prezent? Prezent? A jak go się używa?
Podczas rundy losowa wieża z niego.
Aha. Oczywiście, kochani, jak to się mówi, wiecie, w co gram. Może kiedyś się przyłączycie do mnie. Więc trzymajcie się i do następnego.
Siemka.
Hejka!